Się wyjebał. Ja mamy GoPro. Siemaneczko, w tym odcinku będziemy jeździć kładziszem z Rudym. Kładzisz wreszcie dostał brudu. Pod względem takim, że wjechałem w brud. I no, powiem wam, licznik działa, <laughs> wypada. Wypada, ale przekłamuje w jak jadę gdzieś 70 na godzinę, to pokazuje, że jadę 30, nie? To kurde, nieźle. Zobaczmy, czy Rudy coś napisał. No, chwilkę już. To więc jadymy, nie? I patrzymy. Ej, ja was wezmę tutaj na tył. Zobaczmy. Ja mamy GoPro! <laughs> Jest! Ej, co to jest czerwonego? Tak zapierdzieliło w coś. O, do mnie dzwonią, czekajcie. Jedziemy do Rudego. Co? Nie. No po prostu mało powietrze jest, a nie masz kapcia.
O! Patrz co zrobiłem! Patrz co zrobiłem! Ja tak patrzę, o błoto jakie! Się w te błoto zniosło mnie tu w prawo. I chuj.
Ty, ale ta opona wciąga. Widziałeś, jak mnie wciągnęła tu?
No to też jest dobre, ci powiem. Myślałem, że na serio tu nie wjadę. Myślałem, że się zatrzymam tu w połowie drogi.
Co do tyłu?
No.
Czekaj, to ja Hondę tutaj ci położę.
No to sam dam radę, tylko kurwa, żeby szarpnął ktoś, wiesz? O, trzymaj go, trzymaj go. Dobra. Jedziemy, jedziemy! Pchaj, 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 pchaj. O. Dobra. Panie, ciofam! Ciofam, panie! Na biegu jest? On jest na biegu.
Zjedziesz pomału.
No tak. O kurwa. Musisz popchnąć mnie. Jeszcze.
Hamuj przodem, a nie tyłem zawsze.
Ale ja nie hamuję tyłem właśnie! Majster! Ja mam luz! I tył się zblokował.
Wiem.
Piasek.
Łańcuch, no.
Napił się mocno?
Weź się wbij bieg.
Tak. No.
Wbij bieg, odpal i wbij bieg i będzie ten
I daj.
Ja tak zawsze robiłem.
O! No, dzięki. O, k***a, bagno, nie, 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 nie. Oh yeah! Ej, pod skosem tu można wjeżdżać fajnie.
Szeroka się tak zajebiście wspina.
Widziałem właśnie, dałeś w pizd... jechał.
A czy ja tutaj na tej łysej wjechałem?
Ty, a tutaj co jest? A ja tu rozpędu nie miałem. A tutaj mogę przyjechać? No? Dobra, czekaj. O, ja jakie błoto! O! Ja dostałem po mordzie błotem.
O, ale ściągnęło. Ciężko. A niech cię. Wiesz?
Pijcie wodę, a ja się czuję, jakby była jesień.
No, wieje.
No.
Nie jest za ciepło już. I Honda. Honda.
Jakaś opona z tyłu. Szeroka spuszcza. Kurwa.
Czekaj. Już, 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 już. Ty kurwo, gdzie ty? <laughs> Wiatr zawiał, nie? Uuu, mój palec. Mój pazur. Ale rura jeszcze, tu są dwie rury. Dwa rura. Dwa rura. A u mnie jedna rura. A nie, u ciebie dwa rura, a u mnie jedna rury. Ale jakie rury? Uuu. Ale ciemno już, kurwa.
Musi olej, wiesz.
Nie, nie. No ja nie będę pokazał. U mnie jeszcze dobrze. To jest gówno.
A.
<laughs> Tak, chcesz? Czy będzie Choco Citroen? Choco Citroen.
Ciocho Citroen.
O, mam plan, tym wyjebę. Masz Nutellę.
A.
<laughs> No kurwa, schodzi dobrze. Dawaj, skacz. Już nie wieje.
Wieje.
Nie wieje.
Ja właśnie czekałem, aż nie będzie wiało, skoczyłem i mnie wywiało.
A nie wieje.
Wieje, to się tak wydaje tylko. Na górze wieje bardziej.
Zobaczę. Nie wieje.
No jak nie?
O, wieje. O, już nie wieje. Co ty kurwa mi tam robisz? Co kurwa klikasz? Nie, zostaw na razie.
Czemu?
No już kurwa, to ma być tak.
<laughs> Będziemy się tak bawić pół godziny. Góra dół, góra dół.
Nie wiem, jak pojeździsz. Wiesz mnie. Do której będziemy jeździć?
Do pierwszej.
Rano? A z tego to już koniec, nie? Ten podjazd już jest skończony, a był fajny. No to no. No fajny był, ale kurwa, chłopie, to nie jest taka mała, mała kolejna. Mi tu chłopie noga wchodzi. Do kolano. Prawie. O! Wiatr ojca.
Ja bym to zaatakował wreszcie. Korzenie jakie, ja pierdolę. Patrz ty, widzisz, patrz. Masz tu korzeń, tu masz korzeń. Muszę tutaj się wkleić tutaj kołem do góry, bo inaczej, bo tutaj na pewno nie wlecę.
Ale wlecisz.
Ale dam radę, dawaj.
No.
Weź już będzie się asekurował mnie jedynie. Coż, też nie wjechałem, e! Cześć! Co? No. Ja zjadę, zjadę. O kur, czekaj, miota mnie jak szatan. Drugi raz! Idealnie stanąłem! No znowu brakło, no! A. Jeszcze kask mi utrudnia trochę sprawę. O kur... spion. Ej, Rudy! Gdzie ty? O! Miota mnie jak szatan tutaj, widzisz sam. Trzeba to zasypać, nie? O, ale ściągnęło mnie, kur...
Halo?
O kur... Muszę zejść.
Co?
Muszę zejść, bo teraz przeskrobałem, nie?
Dasz mi zaraz kamerę?
Co?
To ten podjazd co zrobię.
No. Hehe. Daj rady, ja o! O! Ja... Bieg się wbił teraz dopiero, no Nie, no ja polecę na... O, dobrze, sprzęgło kliknięte.
Dzień dobry.
Nie podpierdalać Hondę. O tak o. Tu.
Jedziemy na podjazd, którego nigdy nie robiłem. Ogólnie, nie wiem, czy się nagrywa. Czy się dobrze nagrywa. No. I nigdy nie robiłem tamtego podjazdu. Kurwa. No, mało braku.
Ah. Kranik jak odkręcony. Dobra. Ale zjebałem kierą w łeb.
Dobra, wypchniemy go.
Ja zjadę, ja zjadę. Albo nie.
Próbuj!
Sam próbować?
Próbuj zjeżdżać.
O, samo jedzie. Patrz, to jest fajne. <laughs> Nie no. Szybciej się Nie zjadę. Albo? Albo?
No, no. O, elegancko.
Ciofam! Ciofam, ale za... Ale wsteczny ty! Jaki wsteczny?
Już się zakopał.
Ajajaj! Nie patrzyłem na prawe koła. Prawe koło jest całe zanurzone. <laughs> Ty też się widziałeś, co nie?
Tak, dawaj. No ja widziałem.
A. Nie jest na biegu.
Nie?
Nie. Dawaj.
Może łańcuch trzyma.
Wjechałem!
Chuja do dupy.
<laughs> Nie no. Ale już było blisko, coraz bliżej.
No.
Była
<laughs> Jak gałąź z gumy spaliłeś na mnie. O.
O!
No.
Dawaj, zasypiemy to czymś.
Co?
Teraz to już będziesz wjeżdżać, bo to oby raz wjechać.
No. O kurwa!
Tam w dziurę wjechałem wcześniej, to mnie wiatr zabrał. A wcześniej przejazd mi się układa.
Bandy się wklejamy. No ale bandę się wkleiłem. <laughs> O! O kurwa! Się wyjebał.
Co się stało, bo to miękko. Jakim chujem ona się wyjebała?
O kurwa. No nic się nie stało tym. Z plastikami nic.
No nie, no bo bym słyszał. To się tylko wygięło.
No sprzęgło, myślałem, że sprzęgło nie ma. <laughs>
Jak się ono Opa, mi to dupę zahaczyło.
Patrz, patrzcie kurwa, swoje przednie koło. Patrzcie swoje kurwa przednie koło. O, ty, ona się przydusiła?
No, ale ja sobie podniosłem z siebie.
A, Genek kurwa nie przyprawuwa, nie?
No.
Pierwszy raz Yamaha.
Dobra, bierz.
Pierwszy raz ta Yamaha się...
Idą ze mną.
No. O tako! O tako! Nie, wentylator włączyłem. Wentylator włączyłem. Wentylator włączyłem. Słyszysz?
Tak, włączyłeś wentylator.
No. Nie spoliła wachy. No, trochę spoliła. Ja do domu muszę jeszcze wrócić. O. Nie ma, teraz nie ma tak lekko. Dobra, robimy przerwę. Jedynie tego ponagrywam. Zagapiłem się!
Ja to jadę sobie tam.
O, plecak spaliłem.
Tak.
Prawie. Jedź sobie, ja sobie ponagrywam siebie. O, nic nie dostałem.
Cóż, jak wam się podobało, to subskrybujcie, komentujcie, lajkujcie, nie zapomnijcie o Tipply, co możecie mnie wesprzeć w projektach takich jak EGL lub Yamaha. Każdy pieniądz się liczy w takich właśnie sprzętach i wszystkie ważne linki macie po prostu w opisie, to więc co? Cześć, siemano, elo.
Daleka droga do domu, wracamy tylko po zmroku. Do swoich spraw i natłoku, gniazd i spokoju, byle odnaleźć się. Daleka droga do domu, wracamy tylko po zmroku. Do swoich spraw i natłoku, gniazd i spokoju, byle razem odnaleźć się.